W szybkim telegraficznym skrócie jesteśmy u Amelki, to jest powtórka poprzedniej lekcji. Powiedz mi tylko datę, proszę Amelka, co tam się działo. Masz 50 sekund.
Dobra. Hoy es
Miércoles,
miércoles 2 de septiembre de 2020.
miércoles i septiembre, to się myli.
Dobra, septiembre.
I robiliśmy co?
Robiliśmy zdania o moich wakacjach.
Dobrze, przeczytaj 3.
Mis vacaciones. Yo he pasado vacaciones en Mazury. Yo he pasado tiempo de familia. Yo he cortado el pasto.
Muy bien, to znaczy he pasado vacaciones en Mazury, czyli wakacje spędziłam na Mazurach.
Dokładnie.
Yo he pasado tiempo con familia, z moją rodziną.
Tak.
Con familia, popraw sobie na con.
Tak. Con familia.
Super. I ostatnie. Yo he,
Yo he cortado de pasto.
czyli co, kroiłam makaron?
Nie, nie w sumie.
A o co ci chodziło?
Widzę, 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 <laughs> widzę.
Yo he cortado la pasta. Może być, że kroję makaron.
No dobra, la pasta.
Na małe kawałki. La pasta. Pięknie. Dziękuję i tyle. Każdy z Was musi zrobić tyle zdań. Minimum 10.